Dzisiaj mam dla Was coś innego. Nie jaki nowy sprzęt kupić, nie jakiego laptopa wybrać, tylko raczej jak wyremontować laptopa. A szczególnie takiego, który już dużo w życiu przeszedł i został mocno poturbowany. Tego może stąd nie widać. No na pewno tego stąd nie widzicie. Widać tylko, że to jest stary laptop, porysowany, laptop z 2015 roku. No a co z tym laptopem jest nie tak? Nie chodzi o to, że działa wolno, bo oczywiście działa wolno. Natomiast ma o wiele poważniejszą usterkę, a mianowicie wyłamany zawias. I ten zawias jest wyłamany nie byle jak, ponieważ i spód, i wnętrze jest uszkodzone. Od tego czasu laptopa otwiera się wyjątkowo ciężko. To nie stało się podczas zwykłego otwierania laptopa, tylko ten laptop upadł. Natomiast pomyślałem sobie, że fajnie byłoby spróbować go naprawić, doprowadzić ten zawias do porządku. No i to właśnie dzisiaj spróbuję zrobić. Trzeba będzie tak naprawdę wymienić całą obudowę. Ona jest pęknięta, jest na tyle pęknięta, że po prostu konstrukcja się nie trzyma. Nie ma stabilności. Ten zawias nie ma się czego trzymać, żeby się prawidłowo otworzyć. No a to oznacza, że wszystko trzeba przełożyć. Dosłownie wszystko. Trzeba go otworzyć, wyjąć każdy komponent po kolei, każdą część, każdy kabelek i przełożyć to do nowej obudowy. Nie mam pojęcia, czy mi się to uda. No dzisiaj się okaże. No to co? Zabierzmy się do roboty. Oczywiście najpierw trzeba wyjąć baterię. To nic szczególnie trudnego nie jest. A żeby dostać się do tego laptopa, trzeba odkręcić tutaj dwie takie śrubki. Nie wiem, czy widać na tym ujęciu, które jest z góry. Mam nadzieję, że tak. Jedna ta z prawej strony była wcześniej pod plombą. No ale ta plomba nic nam tutaj nie zmienia. Laptop jest po gwarancji. Już prawie jedna śrubka się zgubiła. No i co? Do tego laptopa, jak sobie odkręcimy te dwie śrubki, jak wyjmiemy baterię, to dostać się można bardzo łatwo. Tyle. Szkoda, że tak nie jest w każdym dzisiejszym laptopie. Byłoby o wiele łatwiej wymienić pamięć RAM, dysk. No a niestety trzeba się z tymi dzisiejszymi laptopami trochę siłować, żeby się do tego dostać, bo przeważnie te klapy trzeba podwadzać gdzieś bokami. W tym wypadku też w zasadzie tak będzie, za chwilę to zobaczycie. Natomiast no, dostęp do pamięci RAM i dysku tutaj jest no, bardzo łatwy, albo chociażby żeby sobie wyczyścić tego laptopa, cyk, klapa i tyle. Najpierw zdemontujemy sobie dysk twardy. To jest też oczywiście powód, dlaczego ten laptop działa tak wolno. Dysk HDD. Jakby tu zmienić go na SSD-ka, no byłoby o wiele, wiele lepiej. Od razu możemy sobie też wyciągnąć nagrywarkę, jeszcze stary laptop z napędem DVD. Teraz sobie wypniemy kartę sieciową. Mamy do dwóch anten kabelki, jedną śrubkę. No i teraz może sobie to obróćmy. Komputer jest znacznie lżejszy w ogóle już bez nagrywarki i bez dysku. Powiedziałbym, że taki teraz jest naprawdę mobilny. No i teraz tak, musimy sobie odkręcić trzy śrubki.
Żeby wyjąć klawiaturę. Skąd ja to wiem, skoro wcześniej nie naprawiałem takiego laptopa? Od tego jest dokumentacja techniczna, no i jak ktoś chce się za laptopa zabrać, za jego rozebranie szczególnie część po części, no to dobrze byłoby taką dokumentację mieć. I ja ją mam, ona jest dostępna w internecie, kompletna dokumentacja właśnie do rozłożenia takiego modelu. No i jeżeli mamy te umiejętności manualne na jakimś tam naprawdę niskim poziomie, takim jak ja, każda taka osoba sobie z tym poradzi. A to ci dopiero. Klawiatura ma bardzo, bardzo mocno wyrobione śrubki. Chodź tutaj, chodź tutaj. Mamy ją. Mamy jedną. To coś nie chce wyjść ostatnia, ale jest wykręcona. Ona po prostu nie chce się stamtąd wydostać. Dobra, może to wystarczy. Jak widzicie, nie wygląda to zbyt dobrze. To wyłamanie, o którym mówiłem. Tutaj w ogóle zalany acetonem. No i teraz musimy sobie podwadzić klawiaturę. Odskoczyła pięknie, tylko teraz uwaga, nie możemy jej po prostu wyciągnąć, bo ona jest przypięta. Tylko trzeba delikatnie. Aha, mówiłem wam, żeby zrobić to delikatnie, ale się odpięła. Także udało się, nie rozwaliłem niczego, więc no trzeba być naprawdę delikatnym. Aha, najpierw muszę poczekać, bo leci samolot. Wyciągnęliśmy tutaj kilka kabelków. Przejdźmy sobie do dalszego rozkręcania tego pięknego laptopa. Ok, a więc wracamy sobie na górę. No i teraz musimy sobie podwadzić ten plastik. Jak widzicie, nie mam zbyt wielu profesjonalnych narzędzi. Karta stałego klienta NZOZ, której nigdy nie użyłem, nie wiem w sumie do czego ona była. A ja jednak jest tu śrubka, którą przeoczyłem. Dobrze ją zauważyłem na koniec. Ciekawe, czy będę jej pamiętał potem, pewnie nie. Coś tu jeszcze się trzyma. No i tak, ja teraz już dobrze widzę, że ten zawias nie miał prawa działać, ponieważ nie ma tej części obudowy, która trzymała konstrukcję ze sobą. Po prostu. Tutaj zawias jest ok. Tu jest wyłamany plasticzek ze śrubką. Dobrze, ale najpierw płytka. Płytka nam się jeszcze na czymś trzyma. A, tutaj trzeba jeszcze wypiąć. Bateryjka do wypięcia. Tu do wypięcia jeszcze mamy port. I kolejne rzeczy. Wentylator, no tak. Ja chciałem za szybko to wszystko wyciągnąć. Powiem szczerze, że już czuję, że to mam. Czuję, że to łapę. Jak nic nie urwę, będzie działać. Z tymi kabelkami może być ciężko, żeby odtworzyć ten układ. Tu był największy problem, że obudowa po prostu się nie trzymała, bo pękła, odpadła. Była w tylu miejscach pęknięta, że sam zawias jakby jest ok, jak się go przykręci w nowej obudowie, to wszystko będzie dobrze, natomiast obudowa była po prostu zbyt poturbowana. Dobra, to wypiąłem, to wykręciłem. To było złącze ekranu. Płyta główna została zdemontowana. Proszę bardzo, system audio na sprzedaż, jeżeli ktoś chce, 5 zł. Możecie licytować w komentarzu.
No i jeszcze zawias i mamy wszystko. Szczerze mówiąc, myślałem, że więcej zejdzie. No a tu mamy niecałą godzinkę rozmontowanego. Proszę bardzo. Zawias normalnie. Wszystko gra. Po prostu nie miał się czego biedny trzymać. No i co? Myślę, że kończymy ten odcinek. Tak na to patrzę, to mi się odechciało. Teraz to wszystko znowu przewlec. Tutaj w dokumentacji akurat tego nie ma. Ogólnie muszę przyznać, że myślałem, że będzie gorzej. No jak się okazało, nie było to aż tak trudne. Trudniejsze będzie ułożenie tych kabelków, tak jak przed chwilą powiedziałem. Mam nadzieję, że to się uda złożyć, no i że to będzie działać. Sporo syfu wypadło. Oczywiście jeszcze trzeba baterię zabrać, ona będzie nam potrzebna. Tyle zostało z tego laptopa. To wymieniamy. Tak samo wymieniamy ten palm rest, tam jeszcze został touchpad. A tutaj mamy moje nowe części, nowy palm rest. No i tak, trzeba będzie tą płytkę ewidentnie przykleić tutaj. Oraz nasz nowy spód. Jak widzicie, tu jest wszystko razem, nic nie jest wyłamane, więc powinno być spoko. Może najpierw zajmijmy się właśnie tym touchpadem, bo to mnie nurtuje. No ale tu żadnej śrubki nie ma. Tu włącznik został, Boże święty. Zapomniałem o włączniku w ogóle. Zacząłem trochę wyprzedzać dokumentację. Teraz jest wszystko poza tym nieszczęsnym touchpadem. Jak do tego touchpada się dobrać? Trzeba to sprawdzić w necie. Ten touchpad jest przyklejony, a ten plastik jest jedną częścią z palmrestem. Nie da się tego wypchnąć. I taka najszybsza metoda demontażu tego touchpada to suszenie tu suszarą, żeby podgrzać, żeby ten klej puścił, bo on jest na całej powierzchni. Udało się zdjąć tego touchpada. Tu mamy nowiutki palmrest, nowe gumki, przełożone oczywiście stamtąd, czyli są stare gumki. No i ten touchpad. Pasować pasuje, no co ma nie pasować. Przykleić się przyklei, bo tam naprawdę kleju była masa. Trzeba to wszystko złożyć. Od czego zacząć? Zasilanie. Tak, to jest to, co chcę zamontować najpierw. Nie jestem pewien, czy tak było do końca. Nie, on nie był, on był na czarną śrubkę. Nie, nie, czarne były do zawiasów. To była śrubka srebrna. Położyłem, żeby się nie przeważało, bo to trochę jednak przeszkadza. Tylko tak, to szło nad, czy to szło pod? Okej, wydaje się, że nie ma tragedii, że wszystko jest tak, jak powinno być. Teraz czas na płytę główną.
Czyli wydaje się, że to jest wszystko z tej strony. Nie może być nic więcej z tej strony. Chyba jest wszystko. No i nasz nowy palm rest z tym przełożonym touchpadem. Tutaj trzeba wkręcić to. Do tego była chyba ta śrubka. Wydaje się, że tak. Kabelki chyba poprowadziłem tak, jak powinny być. Tak mi się wydaje. No zaraz się wszystko okaże. Wentylator wpięty, bo o nim jeszcze zapomniałem. No wygląda na to, że wszystko jest. Została mi śrubka. I to nie jedna. Zostały mi dwie śrubki. O czymś zapomniałem. Nie wiem o czym, ale to było w środku, bo mam jeszcze oczywiście dwie śrubki tutaj, żeby zamocować z powrotem klapę. No trudno. Jak dla mnie jest komplet. Dwie śrubki ekstra. Otwiera się i się włączył. Przypadkiem go włączyłem. Zobaczcie. Chwilę będzie się ładował, bo to jest oczywiście HDD, tak jak wspominałem. Ale wygląda na to, że działa, że się udało. Naprawa się powiodła. Na razie jeszcze się zawiesił. Tak wolno działa ten komputer. No ale tak czy inaczej, trzeba powiedzieć, że ten przeszczep się udał. Jeżeli zauważyliście, gdzie brakuje śrubki, dajcie znać w komentarzu, dajcie znać w komentarzu też, co myślicie o mojej pierwszej naprawie. No i to tyle na dzisiaj. Do zobaczenia za kilka dni.